Cześć, witam Cię na kolejnym moim filmie. Dzisiaj Ci opowiem, dlaczego obrona sycylijska, wariant smoczy to jest mój ulubiony debiut, mój ulubiony wariant jest smoczy właśnie i przyspieszony smoczy dokładnie. Dlaczego jest taki dobry, dlaczego taki jest ogólnie przeze mnie lubiany, przez dużą część zawodników lubiany. No to ogólnie też jest fajny przez to, że nie jest trudny. Wam tutaj pokażę. On nie jest trudny. Ideą jest po prostu C pięć, yy, takie ustawienie tu, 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 tu. Albo D pięć, a bardziej agresywny, albo D sześć mniej. Jak na przykład ktoś ma tutaj skoczka E pięć, to często gramy tu, wybijamy, bo tutaj związujemy z hetmanem, wybijamy to, odbije hetmanem. Bardzo łatwo się to gra, bardzo takie jest yy, dla początkujących łatwe, yy, dla, na, na wyższym poziomie też jest dobre, więc to jest taki debiut yy, dla wszystkich. On taki jest yy, nie dość, że łatwy, a dobry. O, łatwy, a dobry. Jak coś jest łatwe, a dobre, to musi być średnie, ale średnie czasami wystarcza przeważnie dużo osobom. Mi wystarcza. Więc tak, pokażę, jak tutaj grać. Więc tak, jak ktoś wam gra E pięć, no to C pięć, obrona sycylijska, tu wchodzimy. I od razu gramy G sześć, bo jakbyśmy zagrali skoczek, to są takie warianty tego typu. My gramy sobie tu, nam z-, zagra sobie roszadę, my tu, on nam może zbić, takie tu i te pionki są takie, wiecie, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Więc ja gram tak i pierwszy wariant będzie, jak ktoś wam odbije to hetmanem, bo tak dużo początkujących robi, no bo tak, na pierwszy rzut oka to tutaj się robi niebezpiecznie. Tam wisi wieża, hetman od razu jest w akcji, no nie wiadomo co tutaj zrobić, pionkiem się zasłaniać? No nie no, skoczkiem. I jak ktoś zagra sobie skoczek tutaj, po prostu skoczek z tempem wchodzi. Mamy posunięcie figurą z tempem. To jest bardzo dobre, to jest... Jak figura wychodzi, atakuje, nie wiem, hetmana, pionka, to przeważnie jest git. I hetman najlepszy ma odejście tutaj. A co się dzieje, gdy powiedzmy, nie wiem, po tym pion, yy, pionek pójdzie do przodu? No tak zbytnio to nic, bo po prostu gramy nadal skoczek tu, hetman tu. No i można gra, grać tę pozycję, ja wiem, odejść ze skoczkiem, oni grają jakieś tutaj, przeważnie tutaj. Skoczki są dobrze ustawione, no tutaj bardzo łatwa taka naturalna pozycja, gramy sobie tak, tak, jakieś... Wiadomo co grać, to jest e, fajna pozycja, można tutaj normalnie, e, normalnie sobie pykać. Ja bym tutaj nie narzekał od strony czarnych, wolałbym grać to czarnymi niż białymi, tak ogólnie. Więc tak, yy...
A, jeszcze jedna, tutaj pułapka od razu, bo dużo osób lubi grać na pułapki. Co jak yy, przeciwnik nam zagra właśnie to E pięć, tu, na przykład pomyśli sobie, no grozi mi hetman tutaj biciem, no to ja se odejdę, no to yy, przegrywa gierkę. Tadam, yy, zdobywamy yy, tego, yy, pionka przewagi na starcie. No, ogólnie yy, no, i tych odejść złych jest dużo, no tu nie, bo tu blokujemy się przed szachem. Tu nie, bo tutaj bronimy pionka, na przykład tutaj też jest, yy, znaczy nie, tutaj to jest błędne, bo podchodzimy pod skoczka, ale mi chodzi o to, że na przykład tutaj też jest błędne, no bo tu, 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 tu i tu. Tych odejść trochę jest yy, niefajnych, więc najlepsze, najlepsze grają tutaj przeważnie. No i jak pokazywałem, to już pokazywałem tu, tu i sobie gramy, tak. Więc pułapka jest fajna, można zrobić łatwo, znaczy łatwo pionka. Numer dwa. Co jak nam grają yy, skoczkiem? Zamiast hetmanem to wybijają skoczkiem. W ogóle hetmanem tak a propos to grają, wybijają bardzo dobrzy zawodnicy. To grają yy, nie wiem, jakieś trzecie kategoria. Czy może trzecia kategoria to nie jest nic wybitnego, ale gość coś musi wiedzieć, żeby mieć trzecią kategorię, tak? Oni tak grają sobie. I wybija nam skoczkiem. Najlepsze, po prostu goniec tutaj, ewentualnie skoczek. Jest gitówka. Gramy jak chcemy. Znaczy jak tylko tutaj trzeba oczywiście wiedzieć, że może być maroczy, więc jak boimy się maroczego, może zagrać tutaj. A ja gram tutaj, to jak ktoś wam zagra skoczek tutaj, to jest bez różnicy. Więc goniec tu, skoczkiem wychodzi, po prostu rozwija figurę, no nic tutaj nie dodać. My też się rozwijamy. Skoczek, skoczek, roszada. I teraz co gramy? D pięć, bo D pięć po prostu bardziej agresywne niż D sześć, D sześć jest takie mniej, D pięć lepsze moim zdaniem. I teraz taki jest tutaj triczek. Pyk, pyk. I teraz nie bijemy tego hetmanem, znaczy jak chcemy, jak, jak chcemy, to można wybrać. Albo bijemy tutaj, ale możemy to zagrać od razu do końcówki przejść, tak śmiesznie. Fajne, co nie? Jak ktoś lubi końcówki, to takie szybkie przechodzenie do końcówki jest na, na niego na rękę. Albo na przykład, nie wiem, ktoś, yy, nie wiem, jakby to powiedzieć. Mm, na przykład no chcę remis, no ale wiadomo, ja nie gram na remis, przeważnie gram na wygraną, no ale takie końcówki też można wygrywać, jak ktoś yy, dobry jest w końcówkach. Po prostu mm, bijemy, odbijamy, bijemy. On tu nie ma nic mądrzejszego po tym, jak zbić, wybić, odbić i tu. Końcówka bardzo fajna. Yy, Równa końcówka, można sobie ją grać. Mi się podoba taka Mi się to podoba, nawet bym wolał grać tutaj czarnymi niż białymi. A tu kolejna taka pułapeczka, no. D cztery. Tu, tu, tu. I często plan białego jest, a se tak prymitywnie zagram o tutaj, wymienię gońce i zrobię długą roszadę, pionki o, o, o. No czasami to działa, czasami nie. Pokażę wam, jak na przykład można czasami na kogoś zastawić pułapkę. Tutaj. I jak ktoś nie zagra tego A cztery, tylko pomyśli sobie, a dobra, co mnie tam interesuje, zagram se tutaj. Od razu. No to po prostu bijemy, odbijamy tu. Przeciwnik odchodzi, pchamy dalej. Odbicie i teraz nie bijemy tego, tylko poprawiamy sobie skoczka. Znaczy też można zbić. Bicie też jest git, ale lepsze jest. Yy, tu, tu, tu. Lepsze jest po prostu skoczek tutaj. Stępem, yy, stępem uaktywniamy skoczka w centrum. Ten pionek nigdy go nie będzie mógł odepchnąć, bo skoczek go zasłania, a skoczek nie może się ruszyć, bo jak wybijemy tutaj, to będzie nacisk na tego pionka. W ogóle jak będzie nacisk na tego pionka, to też będzie tragedia. Więc najlepsza obrona to jest długa roszada po prostu. I zobaczcie, jak to wygląda. Dziura, dwa słabe pionki, tylko stawić gdzieś hetmana, nie wiem. Tutaj będzie po zawodach. Wybić jakieś te pionki, coś tutaj namieszać i będzie po zawodach. Więc teraz najlepszy po prostu jest D sześć. I jak ktoś chce wygonić po prostu tego skoczka, to my go bronimy. I to jest pozycja bardzo taka fajna. Ofiarujemy pionka, mam pionka mniej, ale nam się gra spoko. A to biały musi się cały czas bronić, bo z pozycyjnego punktu widzenia to Stockfish mówi plus dwa i pół. No to to jest git. Wariant numer cztery. Ktoś wygra wam Maroczego. I już zagracie, to goniec tutaj. Bo dużo osób gra po prostu przyspieszonego tak, a nie gra przyspieszonego tak. I wam ktoś zagra Maroczego i po prostu tu, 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 tu. Ni- wy się niczym nie boicie. D sześć, bo D pięć nie można. Ktoś chodzi przeważnie tym skoczkiem. No kurde, no to jest pozycja taka typu... No później gracie A sześć. I gracie sobie spokojną. No nie ma was jak tutaj ugryźć, jest spokojnie, fajnie. No to tak... No, ogólnie najlepszym posunięciem jak jest teraz F trzy.
A wy teraz możecie zagrać sobie, nie wiem, gdzieś skoczka poprawić, albo nie wiem. Yy, ja bym tutaj grał może, nie wiem, hetman. Hetmanem gdzieś, albo nie wiem. Yy... Dużo pomysłów jest tutaj bardzo dobrych, o, tak bym powiedział. Hetmanem, że zagrać wieżą tom tutaj, a nie to, tom tutaj. Bo tu przeważnie też się gra tutaj, wieżą, plany na gry. Wyprowadzić gdzieś hetmana, wieża tutaj, C pięć, fajne plany. Zapomniałem o tutaj powiedzieć. Tutaj plany na gry. D sześć, D pięć, goniec tu, roszada, wieża na wolną linię. Oczywiście po gońcu gdzieś tutaj albo tutaj. Gra się bardzo fajnie. No, tu czarne i białe mają równą grę. Teraz wam pokażę w tym maroczym pułapkę dla czarnych. Jak pójdzie cały debiut, co nie? Tutaj, tutaj. D sześć. To teraz białe mogą zrobić błąd. Goniec E trzy. I o co w tym chodzi? Gramy teraz skoczek G cztery. I jakby czarne poszły tutaj, no to to jest yy, oczywiste. Wybijamy odbicie. No i bum. Tu nie ma co zrobić, widełki, to, to, to łatwa rzecz, ale yy, jak na przykład pójdą tutaj, to też jest przegrana po posunięciu tutaj. Skoczek pod atakiem dwukrotnym. O. Skacz, skoczek pod atakiem dwukrotnym, tu i tu. Pionek wisi. Skoczek nie może odejść. Skoczek nie może odejść, bo dostanie mata. Więc tu już jest kaput. I ta pułapka serio bardzo często, często wchodzi. Ona jest... Takiego mata często daje się, więc to jest... Yy... Znaczy nie mata, tylko często się tutaj wygrywa. Jak już to najlepsze odejście, to jest po prostu... Tu yy, najlepsze, co można zrobić w tej sytuacji dla białych, to po prostu oddać tego czarnopolowego gońca i... I gramy dalej, tak. Dalej, co chciałem pokazać, to... Wariant... O, atak Grand Prix. To też jest trudne do bronienia czasami. Atak Grand, atak, yy, atak Grand Prix to jest... A, po prostu ja grałem niedokładnie po to, żeby zaatakować. Gramy normalnie, goniec tu, cały czas idziemy tą naszą strategią D cztery, D, D sześć, no bo nie można D pięć, bo stracimy. Tu, tu, tu. I to E pięć jest po to, ażeby bić roszadę, skoczkiem odejść.
I walnąć F pięć. Więc czasami można zagrać E sześć, żeby zagrać F pięć. I wtedy jest duży atak i wtedy to czarne atakują, kiedy białe chcą atakować, więc atak Grand Prix jest łatwą, do, łatwe do kontrolowania ogólnie atak Grand Prix, więc można sobie to zapamiętać, że gramy tu cały czas, cały, cały czas gramy tak samo, yy, jak graliśmy. I gramy to E sześć, roszada, odchodzimy gdzieś sobie skoczkiem i F pięć. To jest sposób atakowania. Yy, blokujemy gońca, ale możemy go wyprowadzić później tak, o. Kolejne, co chciałem pokazać, to co jak, to jak ktoś gra obronę, na obronę sycylijską, gra ktoś yy, partię włoską. To wtedy wychodzą takie nudne pozycje. No i po prostu gramy tak samo sobie, nie wiem, par-, partia włoska to, to, to C, D sześć, wieża, roszada, skoczek tu, goniec tutaj, nie wiem, można skoczka dać tutaj, nie wiem, co on tu może zagrać, skoczek tutaj, możemy to zbić, zbić, no tak, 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 takie coś można też grać, jak ktoś gra partię włoską. Partię włoską na, e, ktoś sobie powiedział, debiuty nie mają znaczenia i, e, i ktoś gra partię włoską na obronę sycyli-, sycylijską, no to tak można grać po prostu. Cały czas robimy ten nasz, e, schemat. Mądrym podejściem jest zagranie tutaj, e, żeby gońca łapać, ale jest od tego wyjątek. Teraz wam pokażę pułapkę od strony, e, białych, że jak biały może tutaj postawić pułapkę na czarnego i żebyście o tym pamiętali, jak tutaj się broni przed tym, to białe grają normalnie, tu, tu, tu cały czas, czarny też. I teraz, nie, to, to cały czas. I teraz, y, grają, zamiast tutaj C cztery jak wariant maroczy, to grają, y, goniec C cztery. Idea ta sama, po prostu biały nie, czarny nie może zagrać D pięć. Goniec i pionek broni, skoczek też broni, nie można zagrać na razie. I w ogóle później też nie będzie można zagrać. O to właśnie białym chodzi. Odchodzą gońcem, no bo te, z tym gońcem trzeba coś zrobić. Też, też trzeba, prędzej czy później trzeba będzie odejść, nie, a lepiej bez tempa. A czarny to muszę, może pomyśleć sobie, no dobra, no to bierzemy gońca, tak? Tylko że teraz wchodzi E pięć. I gdzie tym skoczkiem odejść? No tylko, no tylko tutaj, no bo tu nie można, tu nie można, tu nie można, tu nie można. I teraz jest przegrana. Bicie. I co jak powiedzmy czarne pomyślą sobie, że aha, no to by to bijemy królem. No otóż nie. Zbić nie można. Zbić nie można, bo tracimy hetmana. Yy, nie można tego zostawić, bo co? No bo... No bo zbije nam hetman. Hetman nie może odejść, bo tu nie można, bo goniec. Tu nie można, bo skoczek. Tak, zbijemy królem. To hetman. Pyk. Pyk. Na przykład, nie wiem, kto by tutaj chciał zgadnąć? No najłatwiej chyba G cztery, bicie, wieża. Nie wiem, król gdzieś odejdzie, byle gdzie, no to tu to to w ogóle mat jeden, bo wieża. A najdłuższy mat, no to król sobie idzie. No tu śmierdzi matem, tu prędzej czy później będzie mat, nawet nie trzeba pokazywać, no ale król tutaj, mm, hetman cztery, nie wiem, król H trzy, nawet można wieżą, bicie, mat. Fajny mat, co nie? Więc na takie coś trzeba uważać, nie można e, skoczek, tylko tu trzeba... E, tu nie można zagrać skoczek tu, tylko D sześć. I jak roszadę zrobią, to dopiero goniec tu. Bo teraz już ofiary nie ma, bo po tym, po tym to w ogóle można zbić, a po drugie mamy miejsce dla hetmana. Więc jest git. Więc D sześć jest bardzo istotnym posunięciem. A co jak ktoś pomyśli sobie, no dobra, to bijemy wieżą. To samo. Het, hetman zbytnio nie może odejść, a co jak... Znaczy nie, tutaj nie, tutaj nie. Jak... Yy, po tym, po tym, po tym i bijemy wieżą. Jak ktoś sobie pomyśli, że bijemy tutaj wieżą, co nie? No to też muszę kogoś zdradzić, że to też działa, bo nie możemy zbić, nie możemy tego zostawić. Też wygrywamy. Bo, no bo to, to jest no, wygrana łatwa.
A co jakby ktoś odszedł od tego? Odejść też nic nie robi. Też nie można zbić. O to tutaj głównie chodzi, więc no... A co jakby zbić? Królem? Tu i tego nie zbić. No to też bijemy. No to pionkiem też nie można. No to ogólnie przegrana. No tutaj ciekawe poświęcenie. Tutaj grał to... Mm, tutaj grał to Bobby Fischer, tutaj nie pokazuję. A też G M, dużo G M-ów na to się nabrało. Białe tutaj wygrywają. Raz w ogóle jakiś remis był. Zobaczmy, jak tu grał remis. Aż bym to zobaczył. Ten remis magiczny. Jak tutaj biały mógł to przegrać? Czy zremisować? A, w końcówce po prostu, okej, dobra. Końcówka i tutaj wzięli, wzięli remis prawdopodobnie. No tak. Więc yy, no, więc do zobaczenia. Dajcie łapkę, dajcie suba. No, bo mało osób, mało procent mnie subskrybuje, więc dajcie suba, łapkę. Cześć.